W dzisiejszym odcinku w Stumble Guysie będziemy latać, będziemy cheatować, będziemy robić niedozwolone rzeczy, ale jak to się wszystko zaczęło? Siedzę sobie normalnie na komputerze i dostałem maila, moje konto premium. Siema Dave, widziałem twoje filmy na YouTubie, chcesz zagrać na moim koncie w Stumble? Mam niedozwolone ułatwienia, tutaj masz hasło i login. No i login oczywiście tutaj mamy, a hasło dość sensowne, no w sumie jak na cheatera, prawda? I dzisiaj wraz z Klocem będziemy sprawdzać te cheaty. Subskrybujcie koniecznie Kloca, ponieważ on sobie wrócił do nagrywania. On nagrywa bardzo fajne filmy, zapraszam też na jego kanał. A ja tylko wspomnę, że używanie cheatów jest niedozwolone, nie wolno ich robić i nigdy nie pobierajcie cheatów, bo naprawdę każdy dostaje bana. Zresztą co stanie się z tym kontem, zobaczycie pod koniec odcinka, więc oglądajcie do końca. Także widzowie, jestem już z Klocem w Stumble Guysie, elo Klocu!
Halo, cześć pompa, widzowie!
I testujemy, co niby ten widz ma tutaj za nielegalne... O kurde, stary!
I co ty zrobił?
Patrz to!
Co?
Ja nie mogę!
Co?
Ja nie wiem, czy ty to widzisz, stary!
Co ty robisz?
Ja nie mogę!
Widzę to.
Ej, ja jestem już na mecie! <laughs> Co?
Co, jak tam? Co ty gadasz?
Co to jest nienormalne?
Ej, faktycznie.
To jest nielegalne, stary!
Nie.
Co tu się odwaliło?
Stary.
Przeleciałem to po prostu!
Ty jesteś chory, ja stary piszę list do Stumble Guysów o bana.
Ja nie mogę, ej widzowie, serio to zadziałało, ej, cheaty zadziałały od tego widza, ja nie mogę, my oczywiście, ja przypomnę, znajdujemy się na koncie od widza, ale co tu się dzieje, zobaczcie, oni dalej nie doszli na finał.
Stary, ty jesteś chory.
Ja nie mogę, nie, ej, dobra, stary, to jest za OP, ej, to jest za OP.
Przeszedłeś tą mapkę w 3 sekundy, stary, to jest nielegalne.
Ja nie mogę, ja się mogłem pobawić jeszcze, ty widziałeś, jak ja latam, ty to widziałeś czy nie, stary?
Ja walę. No widziałem to, stary, co to jest, kurde, jak ty to zrobiłeś?
Jakie powalone, stary! Ja nie mogę, co ten widz ma za konto odpalone? Ja nie wiem, o co chodzi. Ej, dobra, testujemy to.
Ej.
Wy widzowie oczywiście nigdy pod żadnym pozorem nie cheatujcie, ale ja nie wiem, co tu się odwala. To gdyby nie widz, to my tego nigdy nie ma. Co ty, Klocu, odpadłeś?
Ej, ja nie chcę nic mówić, ale Freeze odpadł. Nie, ja jestem, stary, ja jestem, spokojnie.
Odpadłeś? Nie, mi pokazało, że odpadłeś. Dobra, okej, no to nie wiem, dobra, lecimy.
Nie.
No ja, Hot Wheelsowa masz mapkę, nie?
Hot Wheelsy.
Dobra, Hot Wheelsowa, nie?
Co?
Dobra.
Tak.
Dobra, no to git, ja idę to sprawdzić, nie? Bo ja nie wierzę w to, czekaj, dobra. Czy to faktycznie tak działa?
Jezus, jak to spada.
<laughs> Nie mogę, nie mogę, stary, ja normalnie latam po tej mapie. Co tu się odwala, stary?
Serio?
Ja nie mogę, pan, ja nie wiem, czy ty mnie widzisz, że jestem tutaj u góry.
Ej, ja już cię nawet nie widzę, stary. No nie widzę, bo nie ma takiego render distansu, stary, Stumble Guys.
Ja nie mogę, nie, widzowie, wy to widzicie, kurde, tu się, patrzcie, co tu się da robić. Ej, dobra, jestem ciekaw, czy da się przelecieć to dookoła, nie? Ej, dobra, testujemy to, jestem mega ciekaw, czy da się to po prostu przelecieć dookoła i pójść od razu na metę.
Co ty gadasz?
Ja nie mogę, co tu się odwala, widzowie? Tu jest tak nielegalne, że to jest hit, nie? Ja cię nie mogę, dobra, wlatuję w Hot Wheelsy po prostu, wlatuję.
Stary, a czy ty myślisz, że dostaniesz bana?
Nie mam pojęcia, stary, nie wiem, ale dobra, przeleciałem cię, ja już jestem na mecie w tym wypadku.
Ja...
Tak!
Na mecie?
Co? Nawet nie wsiadłem do samochodu, nie? Nawet nie wsiadłem do samochodu, nie? Ja nie mogę i to jest po prostu, widzowie, powalone po prostu. Ja nie wiem, ej, naprawdę nigdy z czymś takim się nie spotkałem, żeby normalnie można było latać. Ja też nigdy takiej osoby nie widziałem, więc to jest powalone w ogóle, że to tak działa, nie? Dobra, ej, testujemy to, testujemy to. W ogóle dopiero jedna osoba przeszła, bo tylko ja dopiero przeszedłem, inni ludzie dopiero tu lecą na tych kładach.
Ja!
Gdzie ty jesteś, stary? W którym momencie?
No ja przeszedłem teraz właśnie.
Przeszedłeś? Dobra, 5 na 8, okej, czyli jeszcze trochę, ja cię nie mogę, dobra.
Mhm.
To jest tak nielegalne, stary,
Jeszcze jeden ziutek, stary, ale ja nie wiem, nie? Ale stary, co ty nagrywasz?
będzie baniak nic, nie? Będzie baniak nic, ja cię nie mogę, 8, dobra, jest. Koniec rundy. Ej, w ogóle ja mam to jakieś pobugowane, bo ja ciebie nawet nie widzę, nie? Nie widzę klocków, nie.
No stary, masz coś pobugowane, no mówię, no to skrypciki to jest aż kikam.
Ja nie mogę, nie? To jest po prostu niesamowite. Dobra, dobra, testujemy dalej. Ja oczywiście to konto chyba po prostu usunę później, żeby ten widz nie oszukiwał, prawda? Ale ja nie mogę, co jest, nie? Dobra, o nie! Na tej mapie to będzie nielegalne, stary! Na tej mapie to będzie nielegalne!
Stary, jak ty byś latał przez to...
Ja nie...
No tak, tak.
Patrz to, stary, nie wiem, który ty jesteś, patrz. Czekaj, czekaj, czy to się da w ogóle latać? No da się, stary!
Ja walę, co to jest?
<laughs> Ja nie mogę, dobra, ja nie jestem w stanie odpaść!
Jesteś chory, stary.
Ja nie jestem w stanie odpaść po prostu, ja nie jestem w stanie tego przegrać.
No nie, no nie ma jak.
Oni to na pewno przegrają, a ja będę cały czas sobie latał tutaj dookoła, patrzcie to, nie? Ja! Ej, dobra, to jest za mocne, nie? Tutaj się po prostu w tym momencie nie da odpaść. Ja nie mogę, dobra, stary, ej, szczerze.
Stary, nie, no to jest, stary, to jest report. Na pewno będziesz miał bana.
To jest mega nielegalne, nie? To jest mega nielegalne, nie?
Ja nie wiem, no.
Nie, ogólnie po tym odcinku ja usuwam to konto, serio, nie? To konto już nie wróci do tego widza, ja mu to usunę.
Tak, tak, na pewno, stary.
No żeby on już tego konta, stary, nie miał, bo to jest, kurde, żeby takich ludzi nie było, bo to jest nienormalne, stary, nie? Ja tutaj tylko na potrzeby odcinka.
Ja nie wiem, stary, ten cheater się skąd on się wziął, nie? Przecież to jest powalone.
Ja nie wiem, stary, ale jaki w ogóle skrypt, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Nie, odpadłem! Albo nie, nie odpadłem.
Ja nie wiem, stary, w ogóle, gdzie ty tam jesteś, nie? Bo ja nie widzę twojego niku.
Przeszedłem, przeszedłem.
Dobra, 5 na 7.
Koniec.
Jedna osoba mi została, nie? Jeszcze do wyeliminowania. Ty jesteś sam na dole?
Yeah. Nie, ja już przeszedłem, tak, no. Chyba.
Ale co przeszedłeś? Ja mam, stary, ja mam finał, a to nie, to ty jesteś w innej grze chyba.
Tak?
<laughs> Tak, ty jesteś w innej grze chyba, stary.
Co ty gadasz? Toż... Ej, ja mam koniec.
Ja mam finałową, ja teraz wygrałem grę.
A.
Ja nie mogę, co? Wygrałem czy nie? Wygrałem grę!
Ja.
Nie! To jest nienormalne, idziemy to przetestować jeszcze raz. Dobra, widzowie, kolejna mapa. Gdzie ty jesteś, Klocu?
Puh.
Widzę cię z przodu, stary, widzę cię z przodu.
Jestem.
Dobra, ej, patrz, chodź koło mnie. Czekaj, ja mam tego basicowego skina, widzisz mnie, nie?
No. Też, no.
Dobra, stary, ja lecę tam, nie? Pa, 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 co robię, stary, widziałeś to?
Co?
Widziałeś to, nie?
Co to jest?
Oj, co to się w ogóle mi normalnie erroruje tutaj całego Stumble Guysa, nie? Ej, dobra, ja lecę do przodu, nie?
Ty jesteś powalony, stary.
Ja nie mogę tu przegrać, ja muszę być pierwszy, nie? Ja tutaj się nie dam, ja tutaj się nie dam zrobić, nie? Dobra, lecę, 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 ja nie mogę, co tu się odwala, nie?
A ja chyba przegram.
Jeszcze jak ja jakieś emotki, to konto jest w ogóle totalnie basicowe, nie ma żadnego skina ani emotek, nie?
Ja cię walę, dobra, będziemy trollować innych ludzi, nie? Będziemy trollować, co tu się w ogóle odwala, nie? Tu się cały czas to jakoś buguje. Ja cię nie mogę, nie? Widzowie, to jest naprawdę totalnie nielegalne. Ja! To konto na pewno ma bana po tym filmie, nie? Dosłownie usuwam te konto od tego widza, ale co tu się odwala? Patrzcie to! Ci ludzie się w ogóle tego nie spodziewają. Ciekawe, czy się da wlecieć w jakąś mapę inaczej, nie? Patrzcie to! My przelecimy dookoła na mapę, nie? Co jest normalnie nie do zrobienia.
Stary! Ja chyba nie przejdę.
I nie przejdziesz? Co?
Chyba nie przejdę, stary.
Stary, nie, co ty mówisz?
O dobra, czekaj blisko, no bo nie mogę tak fajnie sobie wskoczyć, a ciężko jest.
Ja nie widzę nawet, stary, gdzie jesteś, nie? O, dobra, widzę cię, stary, widzę cię. Widzę cię, no, widzę cię.
No, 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 no.
Ale ty jesteś, stary, daleko, nie? To ci ty tak ułatwiają. Co ty zrobiłeś, stary? Czemu ty spadłeś? Ja widzę normalnie, jakbyś spadł, nie?
Nie!
Ja normalnie widzę totalnie inną perspektywę tego, jak ty grasz, nie?
Nie, nie, nie!
Te cheaty totalnie psują wszystko, nie?
Dobra, dobra, proszę, jestem już stary, jestem, jestem.
Ja nie widzę, stary, żebyś był, ja widzę...
Bo ty masz lagowane, przeszedłem.
Ja nie mogę, co jest? Ja widzę to totalnie inaczej, nie?
Bo ty masz coś lagowane, no stary, te cheaty to ja chyba jakieś dziwne są.
Ale powalone, nie? Ej, serio, te cheaty działają jakoś w totalnie dziwny sposób. Dobra, widzowie, lecimy do następnej gierki. Dobra, widzowie, kolejna mapka, ja już tutaj widzę, jak to można zrobić, nie? Dobra, ja lecę po prostu dookoła, nie?
Lecimy, stary!
Ja lecę dookoła, stary, ja nie będę tutaj brał udziału w żadnej gierce. Ej, nie, tam się nie dało! O kurde, dobra, prawie bym odpadł. Dobra, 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 lecimy, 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 widzowie, nad kolcami, nad kolcami, cyk!
O. Ja jesteś cheater, stary.
Cyk! Cyk, stary, co tu się odwala, nie? Ja cię nie mogę, dobra, okej, dobra, ja tędy nie będę leciał, ja sobie lecę tędy, dobra, i ciekawe, czy da się wskoczyć na tą piramidę tutaj. Co tu się odwala, ciekawe, da się tu stać? Nie, nie da się, zginąłem! O nie, bo jeszcze przegram, dobra, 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 bo tu ludzie tryhardują, a nie mogę być tutaj gorszy, dobra, przecież tutaj dookoła, żeby na pewno nie spaść. Ja cię nie mogę, dobra, kula, ja się nie boję, kula daje fula, my sobie przelecimy dookoła tej kuli i ona nam nic nie zrobi, nie? Ja cię sunę, co tu się, o nie, tu się nie da! Poblokowane jest, co jest? Dobra, nie da się tam tędy. Ale dziwne, dobra, polecimy w takim razie tędy. Dobra, ale i tak mamy pierwsze miejsce. Co tu się, widzowie, odwala, nie? Ja cię nie mogę, jeżeli ja wygram drugą grę pod rząd, to jest po prostu nielegalne. To ja już wiem, dlaczego ja, stary, tyle gier przegrywam, to ja już to w końcu rozumiem. Każdy na takim czymś chyba zasuwa. Dobra.
No stary, mi się też tak wydaje, nie?
Lecimy do finału, widzowie, lecimy do finału. Dobra, jest finał, jest finał.
O nie!
Stary, tutaj to już w ogóle będzie nienormalne, nie? Tutaj ja w ogóle...
Ta mapka jest chora.
Widzowie, ogólnie jak się ma cheaty, to jest jakieś pobugowane i ja nie widzę kloca, on nie widzi mnie, ale my jesteśmy tak samo jakby w tej samej grze, bo sobie teraz też powiedzieliśmy, że jest lawowa mapka, przed nagraniem i normalnie była, więc normalnie, widzowie, my jesteśmy razem, tylko jest to jakieś pobugowane.
Tak, ja też normalnie, stary, skaczę, nie? Ja cię w ogóle nie widzę. Dobra.
No ja nie wiem, co to jest jakieś powalone, czyli może cheaterzy są niewidzialni, nie?
A ile ci typów zostało? Ile ci typów zostało?
Pięciu, pięciu. Tobie?
Mi zostało pięciu też pięciu.
Mi pięciu. 2 na 7 mam, 2 na 7.
Nie, zginąłem!
A.
Okej, a to nie, to u mnie nikt nie zginął, stary, tak jakbyś w ogóle nie zginął, czyli to jest jakby, nie wiem, totalnie pobugowane, widzowie, więc jak widzicie, te cheaty po prostu totalnie nie działają i to nawet dobrze, że nie działają, czyli po prostu jest możliwość, że ona po prostu dobierało same boty w dzisiejszym odcinku, co jest oczywiście bardzo dużym plusem, ale ja nie mogę, dobra, ja sobie wyląduję, może tutaj na spokojnie, tak na chwilkę sobie wyląduję, żeby tutaj leciutko, żeby nie było, że ja cheatuję, to ja w ogóle nie cheatuję, prawda, dobra, a co z tego, że ja tutaj 3 razy podskoczyłem, a nikt na to nie zerka, okej?
Okej. Pobugowane.
Nie, no to, oj, prawie bym spadł, oj, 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 prawie bym spadł, dobra, jednak nie spadnę, dobra, idę sobie tutaj, tak, na spokojnie, dobra, cyk, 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 okej. Co ty tutaj, strażaku, co? A tam doskoczysz? A, doskoczysz tu? Chyba nie dasz rady, co, kolego? A ja jednak dam, dobra, to polecimy sobie też tutaj, cyk, okej. No i ja chyba w tym momencie wygrałem, patrzcie, typ się już poddał, jak chyba to zobaczył, to się poddał. Nie mogę, kolejna gra wygrana, ej, dobra, widzowie, ja to oficjalnie usuwam, to jest nielegalne po prostu i nie możemy do tego dopuścić. Idę zaraz usunąć konto, żeby go już nigdy nie było, napiszę do widza, żeby po prostu już nigdy czegoś takiego nie robił. A wy wszyscy wpadajcie do Kloca, subskrybujcie jego kanał, oczywiście jest w opisie.
Halo, 6 pompa!
Ile ty masz, stary, subów teraz? 30 tysięcy.
Stary, mam 30 koła, czaisz to?
No to nie, musimy nabić, widzowie, no minimum 40 koła. Wpadajcie tam, a my się widzimy oczywiście jutro na kolejnym powalonym filmie. Elo!